Dobry, witam wszystkich serdecznie z tej strony Tadeusz Paleta się kłania. Witam tutaj szanownych kronikarzy, kronikarki, którzy tutaj oglądają y, tutaj cykl kroniczny z serii, z cyklu P R L Polska Wieś lata siedemdziesiąte osiemdziesiąte. Witajcie, już chyba będzie to już ostatni tutaj musi y, mój, mój, mój moment u wuja, ponieważ jeszcze tutaj mu pomagam przy e, polu agregatowaniu i będę się, że tak powiem, będę zawijał kiecę i będę lecę, bo y, już tutaj tam u siebie ile mogłem, tyle dałem pieniędzy tych naszych tutaj i na lewo ile porobiłem, tyle mogłem. Jest, będzie ciężko to gospodarstwo rozhulać jakoś, ale myślę, że musi się jakoś uda. Karta obecnie powstaje, na której będą rozpiski już inwestycji na swoje gospodarstwo, które tam jest budowane, ale na pewno tutaj jeszcze do wuja przybędziemy i będziemy zaglądać, ale to już w innych cyklach. Dobrze, dzisiaj ruszamy sobie T czterdzieści jedenaście, dzisiaj znowu w akcji. A to do tego, że on już był przypięty wcześniej do, kult-, do tego kultywatora, którym będziemy teraz właśnie przygotowywać pole. Pole jest ogólnie po e, pszenicy, ale huczy. Po pszenicy zostało tam jeszcze e, inne pola do zrobienia, ale to już wujek mówi, że sobie poradzi. Mam taką przynajmniej nadzieję, że nie będzie żadnych problemów miał. Bo oczywiście też, tak jak mówiłem, już, nie, już po tym, po tym cyklu opuszczamy tę, tę miejscowość. Mam nadzieję, że wujek sobie poradzi. Na kiszonkę na pewno przybędziemy, bo trzeba będzie pewnie pomóc wujowi. Dobra. Ju. To spokojnie. O. Opuszczamy i ruszamy do, do roboty. Niedługo właśnie już ten wyjazd będzie. Nie mogę się do-, doczekać, kiedy wam zaprezentuję. Niestety jest ciężko, nie ukrywam, jest ciężko. Ile mogłem, tyle zrobiłem, aczkolwiek no i tak dalej jest to e, no Jakby to powiedzieć, jeszcze będzie tam ciężko dobrze się tam ro-, rozhulać. Ponieważ zaczynamy dosyć tak, no, ci-, w ciężkiej sytuacji. Mam nadzieję, że jednak to się yy, poprawi. To zależy tak od ile będziemy na lewo tam kombinować. Mam nadzieję, że jednak się uda wszystko dobrze grać. Ale za dużo też nie chcę wam zdradzać, ponieważ chcę, żebyście zobaczyli z nas sami na własne oczy. Aczkolwiek no, mam nadzieję, że uda się rozwinąć jakoś tam. No, lewizna będzie konieczna. Nie wątpię. Niektóre musiałem wziąć tak jak tu wuj, pozyskać jedne nie. Na pewno będzie dosyć ciężko się przyzwyczaić. Teraz, jak wiecie, tutaj z wujem działałem, a teraz będę musiał na swoją rękę chodzić. To będzie takie dosyć coś e, innego. Że to, co podejmę, to gdzie, gdzie te decyzje będą miały wpływ na działalność gospodarstwa. Więc to będzie totalnie co, co, co innego. Dobra, myślę, że zrobimy to jedno pole sobie. Ile wyrobimy. Mam nadzieję. Kurde, górzysto tu. O. Podleciał. No i teraz z górki to będzie szło. Też będzie ciężko się przyzwyczaić, że dobrze, że tymi Ursusami T trzysta dwadzieścia osiem się umie jeździć. Oj. No, podlatuj, podlatuj.
O. Dobra, udało się. Już coraz mniej zostało do zrobienia. Nie ukrywam, przyzwyczaiłem się tutaj, że musi z wujem działam. No ale cóż. Coś się kończy, coś się zaczyna. Mam nadzieję, że już ze swojego własnego gospodarstwa cykl kroniczny wam się podoba, ale też myślę, że nie zapomnijcie, że tutaj u wuja też będziemy działać. Mam przynajmniej taką nadzieję, że nie zapomnicie. I też mam taką nadzieję, że będę mu dalej wie-, działał wiernie, z nim pomagał. I oczywiście tak będzie. Uj. Mam nadzieję, że całe pole zrobimy. Zobaczę na kronikarce. siedem minut, o. To mało. Krowy się pasą oczywiście. A czterdziecha zapieprza pełną parą. Gazowanie ma. Oj, oj, oj. Teraz coś ciężej. Trzeba będzie zrobić koło domu jeszcze. Chciałem orkę jeszcze z wujem zrobić, ale niestety też zawiadomienie dostałem, że już tam wszystko jest ogarnięte, no to już trzeba tam przechodzić, bo już oczekują tam. Nie mam wyjścia. Chciałem, że jeszcze właśnie zdążę coś tu wujowi bardziej pomóc. Niestety wyjdzie raczej, że nie. Oj. Wiedziałem, że coś tu nie złapię. Wiecie, o. Teraz jak najbardziej.
Dobra. O, i jedziemy ostatni tutaj przejazd na tym polu. Trochę słabo wyszło, bo będziemy musieli zawracać z tego. Ale cóż. No i gitara. Miodzio. O. Teraz do góry. Pełen gaz. Bo co ja będę tutaj czekał? Nie ma co czekać. Jeszcze jedno pole sobie machniemy. Tutaj to mniejsze. Przejdziemy sobie przez post, przez tutaj przez łąkę. O. Ale zrobimy taki myk, że przeczepimy się na inny, trochę większy. Albo weźmiemy, wiem, pięćdziesiątkę piątkę. Trochę dla odmiany. Bizon stoi sobie. O. No dawno nic nie robiła, to jej się przyda. Trochę przepalić tłoki. Oj, powolutku, żeby nic nie urwać. No i o, tutaj przypniemy tego pana. O. I tutaj wjedziemy w ten. Zobaczymy, jak będzie szło. Zrobiłem tutaj poprzeczniaka.
Wow. No z pewnością szerzej. Tu nie podlega wątpliwości. O. Tak dla jeszcze na pożegnanie z pięćdziesiątką piątką Z-, zrobimy. O. Jeszcze tutaj poprzeczniak się zrobi. U, było blisko płotu. Taką obkrętkę trochę zrobimy. O. To już będzie wujek miał znacznie mniej do, do pracy. No tutaj po owsie jest ogólnie. Ściernisko. Będzie chciał to orać już. No. I do przodu. Zobaczmy, ile tu mamy na kronikarce. piętnaście. No nie jest źle. Całe tutaj zrobimy. Mam nadzieję, że się wyrobię. O. Oj, oj. Było blisko, a to wszystko na milimetry. No i kończymy tutaj powoli robotę. Przynajmniej wuja odciążony w ostatnie, ostatnim dzień odciążę go. I niedługo przechodzimy właśnie do siebie, na swoje własne podwórko. O.
O, o, o. No tutaj nie złapię jeszcze chyba całego. No taki klinik. No zdarza się. No ale już to ostatni. Jest i kolejne pole tutaj wujek ma. Zostaną wujowi tam chyba z dwa pola do... Trzy pola do przygotowania pod siewy. No już nie będzie wtedy. Ja jeszcze tylko przyjadę na kiszonkę. No i dobra. Gotowe. Kosimy. Ach, te piękne bestie. Będzie mi ich brakowało, ale cóż. Bo jeszcze pewnie tam zawitam nieraz do wuja, żeby nimi popracować. A na razie pożegnam się z wami, szanowni kronikarze. Do zobaczenia już na własnym, e, na własnym podwórku. Pozdrawiam.